Fundacja działa od 2003 roku i w tym okresie powstawały ogniska. Pierwsze w Milówce, kolejne w Łodygowicach, kolejne w Jeleśni i Koszarawie.
Małgorzata Filary, uczę już w fundacji drugi rok. Uczę w takich miejscach jak Koszarawa, Milówka, Łodygowice. Mam około 60 uczniów, których uczę grać na skrzypcach. Są to dzieci w wieku od 6 do 16 lat. Dzieciaki grają na skrzypcach, grają także w kapelach. Uczymy się wspólnie muzykować.
Witam pięknie, nazywam się Roman Capek, jestem ze Skalitego, ze Słowacji. Uczę Fundacji Braci Golec od samego początku, znaczy w sumie już 11 rok. Obok Milówki, gdzie zaczęło się wszystkie te zajęcia, już dzięki chłopakom, Panu Bogu i wszystkim dobrym ludziom uczą się dzieci grać na tych świętych instrumentach, heligonkach, już w innych ogniskach. Jest nam bardzo miło wszystkim tym, którzy nam pomagają, wspierają nas, bo mamy naprawdę rewelacyjnych uczniów.
Nazywam się Marcin Biegun, jestem instruktorem Fundacji Braci Golec. Moja grupa zmieści się w Jeleśni. Około 25 dzieciaków uczy się grać na skrzypcach w różnym wieku, od 5 do 17 roku życia. Muszę powiedzieć, że bardzo zdolna młodzież.
Nazywam się Bartłomiej Rybka, prowadzę zajęcia z nauki gry na heligonce w Łodygowicach. Dzieci chętnie biorą udział w zajęciach, bardzo mocno się angażują w to, co robią, wiele koncertują. Poprzez zajęcia dzieci poznają nie tylko kulturę właśnie Żywiecczyzny, tylko można powiedzieć całego łuku Karpat.
Nazywam się Rafał Bałaś, w Fundacji Braci Golec uczę gry na kontrabasie i na basach. Zajęcia na tych instrumentach w fundacji odbywają się najkrócej, bo dopiero od 2 lat. Obecnie mam tam zajęcia z 8 indywidualnie uczniami. Zajęcia, przygoda z nauką gry na kontrabasie w fundacji zaczęła się od poprzednich warsztatów artystycznych w Lalikach.
Trzeba powiedzieć, że 160 dzieci uczy się na dzień dzisiejszy tutaj w Fundacji Braci Golec. Młodzież uczy się grać na skrzypcach, uczą się grać na skrzypcach pierwszy głos, drugi głos, sekund. Uczą się również grać na basach góralskich i na kontrabasach. Młodzież uczy się grać na heligonkach, przecudnym instrumencie karpackim. Uczą się oczywiście jeszcze grać na instrumentach typowo takich pasterskich, jak dudy, jak gajdy, jak piszczałki, fujarki, łokarynki. Musimy tutaj Podziękować za naprawdę super współpracę z gminą Łodygowice, podziękować za super współpracę z gminą Jeleśnia i gminą Koszarawa.
Kolejnym ważnym elementem w działalności, w harmonogramie działań fundacji, na którym nam bardzo zależy i który chcemy, żeby wpisał się na stałe właśnie w nasze działania, są letnie warsztaty artystyczne z Fundacją Braci Golec. Jest to propozycja dla naszych podopiecznych, ale no tutaj mamy plany, <laughs> żeby to rozwijać i tworzyć też ofertę dla innych osób, dla osób z zewnątrz. Na razie skupiamy się na podopiecznych fundacji. Jest to taka alternatywa na wakacje.
No, w tym roku bardzo piękne, udane warsztaty letnie odbyły się w Lalikach.
Dużo, dużo pracy, dużo intensywnego śpiewu. No i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Dzieci zadowolone, ja również.
Te warsztaty, które są tutaj obecnie w Lalikach, widać, że są czymś niesamowitym dla dzieci. Tutaj rozwijają ich pasję, inteligencję muzyczną i nie tylko.
W tym roku skupiamy się na pracy w kapelach, w małych grupach. Pracujemy nad tym, aby każdy z uczestników poczuł się częścią bardzo taką ważną, żeby wziął odpowiedzialność za to, co gra.
Matusiu, Matusiu, ładnych synów macie, będzie jarmark w Żywcu, będzie jarmark w Żywcu, to se iść przedocie.
Trzeba zaznaczyć bardzo ważną rzecz, że pieniążki ze sprzedaży tych albumów idą konkretnie na zakup nowych instrumentów, na wypłaty dla nauczycieli.
Wiemy, jakie ważne jest granie na różnych scenach, występowanie na różnych scenach, tych tutaj dla najbliższego otoczenia, jak i tych na dużych, chociażby Teatr Narodowy w Warszawie, gdzie dzieciaki mają możliwość, czy Jasnogórska Bazylika. Dlatego każde granie, występ jest bardzo ważny i wtedy rzeczywiście dzieciaki dostają takiego fajnego, zdrowego powera i wiary w siebie, że warto grać, warto śpiewać przede wszystkim, bo to jest radość dla siebie, a jeżeli my jesteśmy z tego zadowoleni, to zdecydowanie zarazimy tym szerszą publiczność.
Śpiewamy. Ja spod powały, pod lasą, kiepecki całe, pod lasą, kiepecki całe.
Niech tylko i nie tańcuje, ten na świecie nic nie łzy, ten na świecie nic nie łzy. I Marianka! I Hajduka!
Moi drodzy, fundacja również ma charakter non-profit, to znaczy, że można oddać bezpośrednio na naszą fundację swój 1%.
Dziękujemy tym wszystkim, którzy już do tej pory oddali 1% swojego podatku.
I przypominamy się również tym, którzy jeszcze są niezdecydowani i za bardzo nie wiedzą, na kogo ten swój 1% oddać. Chcieliśmy również podziękować wszystkim tym, którzy nas bardzo mocno wspierają. No niewątpliwie są to rodzice, są to dziadkowie, są to oczywiście instruktorzy, ale są to również wolontariusze. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie, ponieważ Wasza praca jest naprawdę czymś wyjątkowym dla nas i cieszymy się, że są ludzie, którzy społecznie mogą, że tak powiem, ciągnąć tą inicjatywę i wspierać tą inicjatywę swoim czasem, swoim oddaniem i poświęceniem. Wielkie dzięki dla Was.
Dziękujemy.